Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo w pierwszym filmie w tym roku. Ten film konkretnie, który będziecie dzisiaj oglądać, będzie vlogiem i w sumie to, że to będzie vlog, wyszło dość spontanicznie. Na początku planowałam zrobić coś takiego gadanego jak na początku zeszłego roku, ale stwierdziłam, że czemu by nie opowiedzieć o tym, jaki był ten rok dla mnie, a także co planuję. Przy okazji pokazując Wam po prostu, jak to robię, jak ustalam sobie cele i tak dalej. Także zapraszam Was na vloga. No i dzisiejszy dzień zaczęłam od jogi. Wiem, że to jest taka totalnie cheesy rzecz, że styczeń i ja tutaj będę teraz jogę robić. No i trochę tak jest, no ale wydaje mi się, że jesteśmy tak skonstruowani, że jako ludzie, że potrzebujemy jakichś takich, wiecie, dat granicznych, nowych początków, takich rzeczy. No, więc ja tutaj <laughs> nie jestem inna od wszystkich. Natomiast właśnie będę tutaj podejmować takie wyzwanie 30 dni z jogą. No i zdecydowałam się na nie z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że gdzieś od jakiegoś czasu już po głowie mi chodziło, żeby wrócić do robienia jogi. Miałam ponad rok przerwy. No i w zeszłym roku właśnie miałam takie myśli, aczkolwiek na myślach się kończyło i to też był taki rok, gdzie nauczyłam się, że czasem po prostu nie należy na siłę pewnych rzeczy robić, że one gdzieś tam same przyjdą. No i właśnie taką odczułam potrzebę pod koniec grudnia, że tak, że w sumie wróciłam na jogę, że znalazłam zupełnym przypadkiem to wyzwanie i stwierdziłam, że to może być dobry moment. A druga rzecz jest taka, że będę chciała pracować nad takim nawykiem, żeby codziennie poświęcić trochę czasu dla siebie. Wiem, że to może brzmi dziwnie, bo zeszły rok był dla mnie rokiem takim niepracującym zawodowo. No ale gdzieś tam to nie znaczyło, że nic nie robiłam i mam wrażenie, że czasem jakby swoje potrzeby gdzieś odsuwałam na dalszy plan i no i chciałabym to zmienić, bo to są też ważne rzeczy. Także dlatego właśnie między innymi postanowiłam, że to wyzwanie jogowe będzie dobrym początkiem do budowania właśnie takiego nawyku.
No to już po jodze, jestem ubrana, pomalowana, zrobiłam sobie kawę, bo strasznie mi się chce po tym <laughs> wysiłku spać. No i teraz siadam do planowania. Jeszcze będę miała jedną rzecz do zrobienia zaraz, ponieważ potrzebuję do tego światła, ale to za chwilę. No jeżeli chodzi o w ogóle planowanie, jakieś takie rzeczy, ja lubię papier, lubię pisać, mam bullet journal. Bullet journal zaczęłam robić chyba w 2017 roku jakoś tak. Wydaje mi się, że nie wcześniej, także to już trzeci rok będzie. To są głównie rzeczy moje prywatne. Do tej pory miałam też tu rzeczy YouTube'owe, ale stwierdziłam, że trochę mi się to miesza i po prostu nie wszystko musi być w jednym miejscu, więc tutaj mam zeszyt, który jest specjalnie <laughs> dedykowany do YouTube'a. On nie jest zbyt piękny, ale nie musi być. Tutaj sobie planuję filmy, robię notatki i tak dalej. No i oczywiście laptop, korzystam z Trello. Głównie sprawdza mi się to na razie do YouTube'a. No i właśnie opowiem Wam zaraz o tym, jak sobie podsumowałam rok, jakie są moje plany. Trochę muszę dopracować dzisiaj cele i w ogóle ten tydzień jakby dedykowany jest temu, żeby dopracować sobie cele, zaplanować sobie, co bym chciała przez ten rok osiągnąć, tak jakby i zawodowo, i prywatnie, ponieważ pod koniec roku dostałam bardzo duży prezent, a mianowicie dostałam pozwolenie na pracę, także w końcu będę mogła się realizować też zawodowo. Natomiast teraz, zanim się za to zabiorę, przypomniałam sobie, że rozpoczął się styczeń, więc muszę zrobić zdjęcia moich dodatkowych rzeczy z garderoby kapsułowej na ten trzeci miesiąc garderoby kapsułowej. Te rzeczy już sobie wybrałam, natomiast muszę je trochę odprasować, no i właśnie zrobić zdjęcia, także to zrobię najpierw, a potem wracam do planowania.
Zdjęcia zrobiłam. No i co? Może zaczniemy od podsumowania. Zrobiłam sobie pod koniec grudnia takie podsumowania, jeżeli podsumowanie roku swojego i swoich celów, no ale też jakby stylololo. W zeszłym roku, na początku, oczywiście postawiłam sobie jakieś tam cele ilościowe. I cele były odnośnie Instagrama i odnośnie YouTube'a. Odnośnie Instagrama celu mi się nie udało osiągnąć, nie udało mi się nawet zbliżyć do tego celu. Okazało się to trudniejsze niż mi się wydawało i po prostu w pewnym momencie, i to dość szybko, doszłam do wniosku, że muszę to odpuścić, bo inaczej po prostu no, za bardzo będę się rozdrabniać. Także skupiłam się na YouTubie. I na początku właśnie 1 stycznia zeszłego roku, już zeszłego, czyli 2019 roku, było Was tutaj 56 subskrybentów. Na stan na 31 grudnia to jest 198 subskrybentów. Moim celem było 200, także prawie mi się udało, ale jestem z siebie zadowolona. Muszę powiedzieć, że to jest super. Przejrzałam sobie też jakby liczbowo pewne rzeczy i jeżeli chodzi o filmy, które gdzieś tam miały najwięcej wyświetleń, najwięcej zainteresowania, to był to o dziwo film o skracaniu jeansów. Ten film na chwilę obecną ma około 8600 wyświetleń i jestem bardzo zaskoczona. Ja naprawdę nie planowałam tego filmu, po prostu stwierdziłam, że muszę sobie skrócić jeansy i że może po prostu to nakręcę, bo może komuś się przyda jakby taki film. No, <laughs> okazuje się, że się przydaje. No i drugim filmem, który się najlepiej oglądał na moim kanale w tym roku, znaczy w 2019 roku, to był film o mojej pierwszej garderobie kapsułowej, garderoba, którą nosiłam w lutym. On miał ponad 4000 wyświetleń i cały czas się dobrze ogląda. I jakby już na samym początku, jak zrobiłam ten film, to odzew był bardzo pozytywny. No i stwierdziłam, że w sumie to jest temat, który widzę, że interesuje różne osoby i że to może być coś, o czym <laughs> być może warto mówić więcej. Także filmów takich o garderobie kapsułowej było dużo więcej na moim kanale, one nie były planowane. No ale właśnie, potem jak zrobiłam ten film, stwierdziłam, że to jest coś, co Was interesuje, więc będę to kontynuować. No i w sumie w tym roku zrobiłam sobie 5 garderób kapsułowych, co jak na osobę, która ma sceptyczne podejście do garderoby kapsułowej, Nie jako takiej, ale jakby dla mnie, ponieważ ja lubię różnorodność i tak dalej. To 5 garderób kapsułowych to było dla mnie naprawdę dużo i na pewno dużo się też nauczyłam, jeżeli chodzi o właśnie takie wybory, jakby jeżeli mamy jakby ograniczoną szafę. Trzecim filmem, który miał najwięcej wyświetleń, był film o takiej mini garderobie kapsułowej 10 na 10, także tak jak wspominam, to pokazuje, że to są tematy, które Was interesują. Tak w skrócie wygląda podsumowanie roku dla Stylololo. No, natomiast tak jak mówię, 2020 będzie rokiem, w którym skupię się na troszeczkę innych rzeczach. Wspomniałam już, że mam pozwolenie na pracę, także projekt praca, a konkretnie projekt mój własny biznes jako personal stylist, czyli osobista stylistka. To będzie na pewno projekt numer 1 w tym roku, natomiast ponieważ wypracowałam sobie tą rutynę na YouTubie i filmy pojawiają się regularnie, to na pewno tego nie zaniedbam. No i skończyłam. Tak tylko pokrótce powiem, że wyszło mi 11 celów, to było zdecydowanie więcej niż w zeszłym roku. W zeszłym roku postawiłam sobie tylko 4, ale wiedziałam, że tamten poprzedni rok będzie taki trochę dziwny, trochę przejściowy. Nie wiedziałam do końca, jak będzie wyglądać, więc jakby nie stawiałam sobie zbyt wielu celów. W tym roku jest ich 11. Pierwszy nadrzędny, o którym już wspominałam, to jest mój własny biznes, czyli rozpoczęcie działalności, znalezienie pierwszych klientów, tak ogólnie mówiąc. Oprócz tego Stylololo, wiadomo, chciałabym utrzymać regularność publikowania. Mam jakiś tam pewien cel ilościowy. Oprócz tego mam takie cele bardziej osobiste, które związane są z budowaniem nawyków, z ograniczeniem social mediów, bo mam taką potrzebę zdecydowanie, żeby nie konsumować, wiecie, treści tak po prostu bez sensu i bezmyślnie, tylko robić to bardziej na zasadzie wybierania tego, co jest mi potrzebne i efektywnego spędzania czasu. Chciałabym wrócić do hiszpańskiego, zrobić kolejne 2 poziomy. Założyłam sobie też pewne cele, jeżeli chodzi o czytanie książek.
No tak pokrótce mniej więcej to są takie najważniejsze rzeczy. Pokażę Wam jeszcze taką ciekawostkę, tak a propos biznesu. Biznes, planowanie robię w Trello, aczkolwiek ono mi się trochę średnio sprawdza do tego i się zastanawiam, czy nie znalazłabym czegoś lepszego, ale też miałam w pewnym momencie potrzebę rozpisać sobie pewne rzeczy, tak bardziej fizycznie, w związku z tym moja ściana w kuchni wygląda tak, to jest tylko kwestia strony internetowej, tutaj mam wszystkie zadania, które muszę wykonać i to będzie zdecydowanie mój cel na styczeń. To będzie taki priorytet numer 1, żeby zlikwidować tą ścianę najbardziej jak się da w styczniu. Cele celami, ale nie tym tylko człowiek żyje. Jeszcze mam wprawdzie do rozpisania jakby takie tabele, jeszcze nie wiem, jak to zrobię do budowania nawyków, ale jestem na razie tak głodna, że muszę się zabrać za jedzenie, także będę teraz gotować. No i chyba to wszystko z mojej strony dzisiaj. Mam nadzieję, że nie wiem, podobał Wam się taki vlog, gdzie pokazuję właśnie, jak powiedzmy wyglądają rzeczy, które robię, taki troszeczkę od kuchni. Nie wiem, czy takie rzeczy kręcić, czy nie. Dajcie mi znać, bo no też odzew z Waszej strony jest dla mnie dość istotny, żeby wiedzieć właśnie, co jest dla Was interesujące. No i druga rzecz, która nie wiem, czy byłaby dla Was jakoś tam ciekawa, żeby pokazywać właśnie, jak będę pracować nad swoim biznesem, żeby pokazywać kulisy tego, co robię, jak robię i dlaczego. Myślę, że to jest bardziej może temat na Instagram, ale też mogę jakieś filmy, jakieś vlogi robić, także nie wiem, no dajcie mi znać, czy to będzie dla Was ciekawe. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz. No i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to jak zawsze zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w moim następnym filmie. Cześć!